<laughs> Siora!
Co?
Siora, Kinga, chodź tu!
Co, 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 co?
Pa, hono tu, hono tu. Patrz, yy, patrz jaki fajny film. Yy, Siostra versus brat na YouTubie. Oglądamy?
No okej, spoko.
Może się czegoś dowiemy.
Może.
O, siema młoda.
Hej.
Gotowa na lekcję?
No a co?
A chciałem ci pokazać pewną sztuczkę.
Co znowu?
Chodź, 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 chodź. Założymy się, że wsadzę ten pieniążek do tej butelki przez dno.
Mhm.
Nie wierzysz? No zobacz. Przykrywam sierką. Wypowiadam magiczne zaklęcie. Hokus pokus czary mary. Wsadź pieniążka do Samary. Gotowa?
Mhm.
Patrz. No sprawdź.
No i co, żadnego pieniążka tutaj nie ma.
Co? Jak to nie jest?
To, że młodsza, nie znaczy, że głupsza. Miłego dnia, brachol. <laughs> Dokładnie, młodsza to nie znaczy głupsza.
Dobra, dobra, oglądaj i nie komentuj. Wejść.
Braciszku, a masz może pożyczyć ze stówkę?
Zapomnij.
Jesteś tego pewny?
Bardziej niż pewny.
Dobra, to ja może zadzwonię do twojej dziewczyny i powiem, że ostatnio była tutaj u nas twoja koleżanka. Co ty na to?
To, to w dwudziestkach wolisz, czy w pięćdziesiątkach? A, a i tam jest jeszcze pin do karty, to jeden, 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 jeden. U, używaj do woli. Cześć mamo. Masz może pożyczyć sto złotych? Nie? Jesteś pewna? A mam zadzwonić do taty i powiedzieć mu o twoim koledze z pracy?
Chyba zacznę stosować tę metodę na ciebie.
Żebym ja ci czegoś nie zastosował zaraz.
Tak, już, już.
Oglądaj. A ty gdzie?
Na imprezę, a co?
A mama wie?
Oczywiście, że wie.
Tak?
Mhm. Dobra, cicho, ile chcesz?
Mamo! TikToka, kochana siostrzyczko.
Co TikToka?
Chcę twoje konto na TikToku.
Ty chyba sobie żartujesz. Dobra, cicho!
Mamo!
Okej.
Give me a sign. Hit me baby one more time. Uh, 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 uh.
Stary, wszystko okej?
Uh, uh, uh. Eh. <laughs> Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka.
Chłopaki, mogę z wami posiedzieć?
Nie spadaj stąd, bo gramy w fifę. Prawda?
Tak, tak.
Powiem mamie.
No to sobie mów.
Mamo! A Danny nie pozwala mi się jeść z jego kolegą!
Dobra, możesz być tutaj, ale masz siedzieć cicho.
Dobra, tylko się przebiorę.
A co wy robicie?
Wiesz co, stary, bo zapomnieliśmy
Że ten...
Zapomnieliście mi powiedzieć, że co?
od... Um...
Mamo! Chyba przestanę przyprowadzać kolegów do domu.
Daj spokój, to jest tylko film.
Kinga, wyłaź szybko, proszę cię, bo się zaraz posikam.
No już!
Nie już, tylko, tylko już!
Nie będzie szybko, bo to dwójka.
Tak? Taka jesteś cwana?
Dany, otwieraj!
Jak chcesz, żebym ci otworzył, to oddaj mi te sto złotych, co ci pożyczyłem.
Dany, otwieraj! Otwieraj, Dany, Dany, otwieraj! Otwieraj, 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 otwieraj.
Pół. Ale, ale, ale jak?
Dobre, serio.
No, naprawdę mistrzostwo. Przyznam szczerze, że ten film był dobry.
Serio, serio.
Ale całe szczęście ja mam tak kochaną siostrzyczkę, z którą nie muszę się w ogóle bać.
No. Ty też jesteś moim wymarzonym starszym bratem. Kocham cię.
Ojejku, ja ciebie też.
No dobra, to ja lecę.
Dobra, to ja lecę. Mamo! Koniecznie zostaw suba, wbijaj na insta dany kropka ferreri, łapki w górę oraz jakiś ciekawy komentarz. No dawaj, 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 dawaj. Jeszcze cztery sekundy. Wytrzymaj ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery.